Hejka wszystkim, z tej strony ja i w dzisiejszym odcinku nagrywamy M S P. E, tak, jak widzimy, mam nowe konto i nowy w ogóle kanał, bo zhakowali mi tamto konto, a kanał został usunięty przez YouTube, nie wiem dlaczego, bo ktoś się zgłosił. Miałam tam ponad dwanaście tysięcy subskrypcji, więc jakbyście mogli to dobić tutaj, byłabym mega, mega wdzięczna. E, dzisiaj ponagrywamy sobie, że będziemy nabierać ludzi, że jesteśmy hakerami. Tutaj mam drugie konto, e, The Toy Hack i musimy znaleźć na przykład jakiegoś hakera, byle jakiego, e, ściągnąć od niego opis, bo wiecie, jak wymyślimy, bój się mnie, diabełek bój się mnie, dobra. E, widzisz, widzisz nóż, bój się mnie, oddaj mi konto albo kara spotka cię. No nieźle. Fajne, ale nie, nie po polsku. Może wpiszę później The Dolly. Aha, diabełek po prostu, dobra, to wpisujemy The Dolly. E, no, mm, dobra, są tutaj podróbki. E, na tym koncie mm, e, nie dodawajcie mnie na tym koncie, bo nie będę tego konta w ogóle używać. Więc wiecie, hi. The Dolly Original. A, o dobra, to, to bierzemy ten cały. Okej, kopiujemy i wklejamy tutaj. Dobra. Jest diabełek tutaj gdzieś? Nie, no dobra, to damy diabełka. Diabełek to dam. Dobra, dajmy tutaj może spację po tym. O. Może być, co nie? I dajmy sobie jakąś minę straszną. Oczywiście nie jestem hakerem, tylko będę nabierać ludzi. Wejdźmy do horror kawiarni. Tu jest osiem osób, więc nie jest pełne, bo chyba piętnaście jest max. Dobra. I dobra, zapiszemy to i napiszemy play with me. Play. Zobaczymy, czy ktoś się nabierze. O, ona ma mega fajne usta. Może później je sobie gdzieś prześlę z jakiegoś innego konta. No dobra, ktoś się nabrał. Ale widziałam taki raz te Dolly gdzieś tutaj w tym miejscu właśnie, gdzie ja stoję. Hej. Mm.
Dobra. Dawaj, zhakuj mnie. O Boże, zaczyna się. Zdolny mózg. Pozdrawiam zdolnego mózga. Ktoż? Kupi z listy. Dawaj, zhakuj mnie. Idę zalogować się na M S P na telefonie. A, bo się pojawiłam. Okej, czaję. <laughs> Nie no, akurat nie przez logę. A, mm, odliczamy. Zobaczymy, czy się ktoś nabierze. Zablokuj mnie. No sorry, że ten błąd był. Czemu nie mogłam zera napisać? Twoje. Twoje. No co dobra, musimy wykombinować jakieś hasło. Pomyślmy. Mózg jeden, dwa, trzy? Albo... Dobra, zdolny y, mózg jeden, dwa, trzy. No dobra, <laughs> weźmy tak. E, ciekawe, czy to jest prawda. <laughs> Bo wiecie, ja zgadywałam, ale dobra. Przejdźmy na Lilię i dojdźmy tam po prostu do czata. I będziemy udawać, że nas hakowała. Zobaczymy, czy ktokolwiek się nabierze. O, horror kawiarnia już prawie pełna jest. Dobra. Elo. Hi. <laughs> um. Dobra, wyślę mu to. I jesteśmy już tutaj gdzieś. Dobra, on coś pisze. Ej, hakuj mnie. Mm. No. C. L. L. I'm Detroit. No dobra, jest. Dobra.
Wiem, że jesteś z Polski, dziecko. <laughs> Zaczyna się Boż. A dobra, teraz spróbujemy się zalogować na jego konto, bo ten e, ogólnie nie znam jego hasła, ale spróbujemy to. Więc chwilkę. Mm, Dobra, to my wejdziemy tutaj przy okazji. A, dobra, jak ty miałeś? E, zdolny mózg dwadzieścia osiem. Dobra, jeszcze się nie załadowało. A je... Logout miałam? A nie, to jest ta karta, dobra. Zdolny mózg dwadzieścia osiem. Pisałam zdolny mózg jeden, dwa, trzy, kurde. Dobra, czyli to nie jest jego hasło, ale tak bym mu przecież nie zhakowała konta. Wiecie, to są tylko takie... Uh, Caleb. Wow. Yy, dobra. Patrzcie, jak w ogóle dużo osób się do nas zgłosiło już. Jeszcze plus ten e, zdolny mózg. Ej, gdzie on w ogóle jest? Dobra, nieważne. Idźmy teraz na Lilię. I wejdźmy... W ogóle wyjdźmy z tego konta. I dobra, idziemy teraz tutaj. Ha, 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 ha. Ha, ha. I have um, I have a Dobra. Chwilkę. O Boże, źle nawet nazwę wpisałam. Tutaj muszę się zatrzymać. Dobra, już jesteśmy. I niby miałam logout, ale wiecie, że się sama zhakowałam. <laughs> Dobra, są jeszcze osóbki. Prośby. Chcę być twoim... Dobra, spoko. Przyjmuję wszystkich. Więc nie martwcie się, przyjmę was. I mega wam dziękuję, że pomogliście mi kupić e, mojego słodziaka. W ogóle piszcie mi w komentarzu, jak go nazwać, bo go jeszcze nie nazwałam. I mam zamiar go nazwać e, jakoś, nie wiem, Spike czy jakoś tak. Ale wiecie, to wy mi piszcie w komentarzach, jakby go nazwać. Mm. Kalifornia? Czy serio? Dobra, idziemy do horror kawiarni. I zobaczmy, co tutaj się dzieje. Czy mnie wywaliło, czy tutaj? I have Dobra, mm, dobra, dobra, dobra. Wejdziemy sobie tutaj. I dobra, tutaj już jest ten. E, dobra. Ale się boję. O Boże, no to się <laughs> bój. Dobra, pozdrawiam wszystkich, którzy się nie nabrali. Na przykład pozdrawiam... <laughs> Pozdrawiam tak, pozdrawiam Pastel Boy. E, pozdrawiam Zdolny Mózg. I pozdrawiam Skarbocia, Hacker Fi. Ogólnie wszystkich tutaj pozdrawiam, a oprócz ciebie. Mm.